Narodowym symbolem Polski jest flaga i godło.
Flaga, godło, hymn narodowy.
Orzeł, orzeł biały.
Barwy narodowe są to kolory flag i barwy orła białego.
To jest biały orzeł na czerwonym tle w złotej koronie i o złotym dziobie i pazurach.
Flaga Polski jest biało-czerwona.
Jest w kształcie prostokątnym z kolorem białym i czerwonym.
Biały jest u góry, a czerwony na dole.
Można te symbole znaleźć w Warszawie. W naszych domach, w szkołach, w klasach.
Kolor biały symbolizuje godność i czystość, a kolor czerwony krew za ojczyznę.
Symbole narodowe powinniśmy traktować z szacunkiem, na przykład nie malować ich na inny kolor, żeby ich nie deptać, nie wyrzucać.
Jak jest godło w pomieszczeniach, to czapka by należała być zdjęta. Hymn jak się śpiewa, to należy na baczność. Nie zmieniać zwrotek po swojemu.
A kiedy używamy flag narodowych?
Kiedy są różne święta.
To 3 maja i 11 listopada.
I Święto Wojska Polskiego.
3 maja świętujemy Dzień Uchwalenia Konstytucji.
A 11 listopada Niepodległość.
Dzień Flagi obchodzimy 2 maja.
Święta narodowe wywieszamy flagi.
Jeszcze przypominamy sobie, co się w tym dniu wydarzyło.
Klasa piąta C będzie przygotowywała przedstawienie na 3 maja.
O tym, jak powstała Konstytucja 3 maja.
Hymn polski ma 4 zwrotki.
Powinniśmy śpiewać z powagą, na baczność. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno płono nasi biją w tarabany. Pieśnią patriotyczną oprócz hymnu jest Rota.
Piosenka o Legionach Polskich?
Pieśni patriotyczne śpiewamy z okazji początku i końca roku szkolnego.
Pieśni patriotyczne też śpiewamy podczas jak się zaczyna mecz.
Podczas świąt narodowych, uroczystości.
Jest legenda Lech, Czech i Rus. To jest o powstaniu Polski.
Szukali tego miejsca i zobaczyli piękną krainę i tam był biały orzeł i jeden z braci chciał go zastrzelić, ale drugi go powstrzymał.
Miejsce, gdzie się znalazł, nazwał to miejsce Gnieznem, no i tam założył swoje po prostu ród.
Jestem patriotką, ponieważ szanuję nasz kraj i Występuję w różnych przedstawieniach, ukazuję, że jestem Polakiem.
Patriotyzm to jest szanowanie swojej ojczyzny.
Troszczę się o dobro Polskę i wspieram ją zawsze.
Patriota jest też przywiązany do swojej ojczyzny.
Możemy go bronić naszą armią.
Mogę szanować swój kraj, chodzić do szkoły i uczyć się o Polsce w szkole. Patriota powinien dbać o swoją ojczyznę, nie zabrudzać jej grzechami.
Możemy szanować swój kraj, czyli na przykład nie wyrzucamy śmieci, nic, tylko po prostu zbieramy je.
Pomagać starszym ludziom.
W czasie świąt wywieszać flagi, tak, śpiewać piosenki narodowe, wymieniać, recytować wiersze.
Nie wolno okłamywać mamy.
Jak są jakieś starsze osoby, to żeby pomagać im na przykład nieść zakupy, nie przeklinać na te osoby, po prostu nie wyzywać.
Patriota powinien obchodzić święta narodowe, śpiewać patriotyczne pieśni i być związany głęboko ze swoją ojczyzną.
Były trzy państwa i Rosja skradła Polskę, Niemcy i jeszcze ktoś.
Prusy.
No, Prusy. I wtedy były takie szkoły, co nie wolno było mówić po polsku, a jak się mówiło po polsku, to były kary. Jak ktoś mówił po polsku, to mamy zabierały od dzieci.
Jak to się stało, że język polski przetrwał? Tomek?
Bo gadali sobie na ucho.
No właśnie. W domu, tak? I gdzie jeszcze przetrwał język polski?
W głowie.
W sercu.
W sercu.
W sercu, tak jest.